Bruda.
Zaraz i, jak dojdę do,
Dobra, już nie będę palił.
Nie pal tego już.
O.
dogonię, to i ty będziesz brudas.
A cholera, o cholera. Kolana mi się nie zginają, jest- nie zginają się kolana.
Jak nie?
O, nie zginają się kino- kolana.
Jakie to zginanie?
A jakie?
Przepraszam bardzo, ja mi- nie będę zginął. Ja nie jestem na rozkaz.
A na co?
A co ty kurwa, a co ty pragnienie masz?
Ja pragnienie?
Umyj się.
Chcę e, zrobić z ciebie takiego samego jak, jak ja.
No nie chuja. Nie jestem, ko- nie jestem konfidentem, nie będę nigdy w życiu.
A będzie. A będzie.
Nie, o! Tfu! Nie weź konfidentów.
Gdzie tu plujesz do mnie?
Nie, po schodach.
No.
A, a ja, a ja zrobię. Można?
Nie.
Ja ciebie wygonię z domu teraz.
To dobrze.
Będziesz iść, a ja klapnę.
To dobrze.
To co?
To powiedz.
Co?
Ja na- nie nagrywałem to. Tego nie nagrywałem. To idzie ugłem na twój kanał i zawsze ty mnie obrażasz.
A, a jaki kanał?
Czemu to robisz? Jaki kanał?
No jaki?
Ten.
A ty wykopałeś kanał?
A, a ty nogi w białce kurwa uczyłeś ostatnio.
A ty w czym? W oczy?
Ja.
W wodzie. W wodzie i ryby popadały.
No. Nie, ty plunęłeś i kurwa te kurwa ryby wszystkie zdechły prawie.
Nie, ty, ty płynąłeś i...
Dobra, nie wypowiadaj się. Nie jestem, nie jesteś taki mądrzejszy kurwa ode mnie.
Dobra. Oho!
Ohoho.
Tak.
Kim ty chciałeś być?
Człowieku, jak ja się już narodził, to ty jeszcze mamy był w żołądku.
No, no.
No.
Jak ty się urodziłeś, to miałem sie- siedem, 11 lat.
W żołądku.
Tak, 17.
Do szkoły. Ja 7,4 jestem, a ty y, jesteś y, 6,9. Nie 6,9? 6,3 chyba. No pamiętam. Pomyliłem się. Nie pamiętam?
Nie.
Co jakiś kurwa debilem jestem?
No.
No, dziękuję.